Andrzej Kozera, Jan Bodakowski, witamy w kolejnym spotkaniu w magazynie Nowości Wydawniczych Bestseller, a dziś będzie to książka rodem jak z Jamesa Bonda.
Na licencji Moskwy.
Na licencji Moskwy, tak, bo License to Kill to był taki odcinek Jamesa Bonda, licencja na zabijanie.
Licencja na zabijanie.
Tak, a to jest na licencji Moskwy, czyli chodzi o tych wszystkich, którzy tworzyli naszą rzeczywistość w P R L-u, a działali na licencji Moskwy.
Autorem książki jest historyk z Warszawskiego Instytutu Pamięci Narodowej Robert Spałek. Książka została wydana przez I P N w Warszawie. Pełen tytuł to jest Na licencji Moskwy wokół Gomułki, Bermania, Bermana i innych tysiąc dziewięćset czterdzieści trzy do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt, czyli na początku mamy i, i twoja, twoje skojarzenie z Jamesem Bondem jest bardzo słuszne, ponieważ tą książkę czyta się po prostu jak, jak, jak książki szpiegowskie i ja, ja bardzo często, ja po prostu uwielbiam czytać książki z I P N-u, bo po prostu to jak sensacyjne książki są, a, a człowiek przynajmniej nie faszeruje się jakąś fikcją, tylko faktami.
Thriller.
E, troszkę mi długo, długo zajęło przeczytanie tej książki, bo czterdzieści jeden stron notatek, już mi dwa artykuły z tego wyszły, jeden możecie, mogą Państwo przeczytać na froncie, drugi na mediach narodowych. E, I tu książka zaczyna się od, od czterdziestego trzeciego roku, czyli jak Sowieci zaczęli hodować wszystkie, wszystkie te ruchy, te, te instytucje pseudopolskie po to, żeby um, osadzić swoją władzę na, na zajętych terenach po wojnie Polski. Bo powiedzmy sobie szczerze, po drugiej wojnie światowej Polska znalazła się pod okupacją sowiecką, komunistyczną, nie była krajem suwerennym, była kolonią i po prostu Sowieci tutaj osadzili, osadzili swoich, swoich, swoich przedstawicieli, którzy w ich imieniu zarządzali, zarządzali tą, zarządzali Polską. Na początku mamy opisane po prostu te, te wszystkie inicjatywy tworzenia różnych komitetów, z których potem P K W N powstał, tej, te, tych środowisk żydowskich, które były, były hodowane, czy, czy polskich komunistów bardziej odwołujących się do, do Polski. Dowiadujemy się bardzo ciekawej historii, którą jeszcze nie opisałem, ale na pewno wklepię do, do, do komputera o tym, jak Berling planował przejęcie władzy i stworzenie takiej komunizmu wojskowego, militarnego w Polsce. Poznajemy historię i bohaterami tej książki jest kilku polityków. Głównym bohaterem jest Gomułka. I ja powiem szczerze, jak, jak byłem, tak,
Masz sentyment. Mówię, że masz sentyment do Gomułki, do, do tego.
ja nie miałem sentymentu do Gomułki i byłem bardzo wielkim zwolennikiem eksmisji Gomułki z Powązek, ale niestety po tej książce to, to pewien sentyment do Gomułki nabyłem. Oczywiście to był komuch, który, który chciał, który wierzył w tą, te po prostu komunistyczne zabobony, ale niewątpliwie jak na komunistę w stosunku do innych komunistów to działał. Jest kilka rzeczy, które, które, które można mu zapisać na plus, między innymi taką rzeczą jest rzecz, którą w ostatnim roku swoich rządów stworzył czy przeprowadził, czyli uznanie granicy zachodniej Polski przez Republikę Federalną Niemiec, przez zachodnie Niemcy. Jak się okazuje, Gomułka był politykiem, który był bardzo niezależny. On oczywiście wiedział, że jego władzę, gwarancją dla jego władzy jest, jest, są Sowieci, ale wcale nie chciał być po prostu takim bezkrytycznym, bezwolnym przydupasem Sowietów. Chciał być traktowany po partnersku, chciał być dyktatorem komunistycznym w Polsce, który jednak był tak realistyczny, że nie poszedł drogą Tito i nie odłączył się od Sowietów i nie stworzył komunizmu niezależnego od Sowietów, ale z tymi Sowietami bardzo sobie twardo poczynał, co wkurzała nie, nie, niepomiernie Stalina, ale zyskało sympatię Breżniewa i Chruszczowa. No i po tej książce niestety można, można nabyć pewnej, pewnego sentymentu do Gomułki. Ja to opisałem dlaczego. Też w tej książce jest bardzo fajne informacje dotyczące nadreprezentacji Żydów we władzach komunistycznych i w komunistycznej bezpiece. To jest kolejna książka I P N u, w której mamy te fakty opisane i która jest sprzeczna z tą narracją środowisk lewicowych, że po prostu nic takiego zjawiska, zjawisko Żydokomuny nie, nie funkcjonowało. Nawet Sowieci sami dostrzegali to, że, że Żydzi byli nadreprezentowani. Prócz tego mamy opisaną postać Bieruta, który był po prostu bezwolnym sowieciarzem. Jeszcze do tego był marionetką w ręku właśnie tej Żydokomuny, czyli Bermana, Minca, Zambrowskiego. Bardzo ciekawie jest opisany kwestia, którą też, też już wklepałem, ale ten artykuł nie jest, nie jest opublikowany, tego jak komuniści niszczyli Kościół katolicki. Nie, ten o Kościele katolickim jest właśnie na froncie, natomiast o, Berm, o, o Bierucie jest na mediach narodowych, ale będzie także artykuł z tej książki dotyczący
Gomułki.
tego, jak niszczono polskie rolnictwo. Moim zdaniem bardzo aktualny temat. Szczególnie to pokazują protesty Agrounii przeciwko temu, co się dzieje w Polsce.
Robiono, robiono.
Złośliwie powiem, że pewną taką kontynuację polityki Hilarego Minca, który niszczył polskie rolnictwo, po prostu widać. Bardzo ciekawa książka, warto ją przeczytać i, i bardzo ważna rzecz. Robert Spałek, pomimo tego, że to jest mnóstwo informacji, to pisze w sposób niezwykle atrakcyjny. To się czyta naprawdę jak, jak dobrą powieść szpiegowską, jest niezwykle dynamiczna. Ja już przeczytałem kilka książek pana Roberta. Bardzo, bardzo, bardzo pracowity historyk, bardzo dobre pióro. I mam nadzieję, że jeszcze kilka książek jego, jego będę miał okazję przeczytać. Polecam wszystkim. Ważna rzecz, wydawnictwa I P N-u są wydawane w bardzo przystępnych cenach. To, to nie są ceny odstraszające, nawet jeżeli ktoś, ja, ja polecam, jeżeli ktoś chciałby właśnie poszukać, to można podejść sobie na przykład do księgarni z tanią książką. Tam też można znaleźć bardzo dużo ciekawych książek I P N-u po bardzo przystępnych cenach, ale w ogóle jak się pójdzie do, do księgarni I P N-owskich, w których są, czy, czy mamy te siedziby instytutu e, regionalne, w których są, są też punkty sprzedaży książek, wszystkie te książki są w bardzo rozsądnych cenach e, i dużo wartościowych informacji, warto je przeczytać.
Ta książka, tak jak mówisz, językiem obrazowym, językiem, który jest znamienny dla powieści sensacyjnych. Natomiast ja jestem ciekaw, dopytam, czy w tej książce, znaczy nie przeczytałeś, mówisz jeszcze całej, ale...
Nie, tą przeczytałem całą.
A, całej, tak?
Pokazywałem, pytałeś się, co to za koperta. To jest koperta z notatkami. Nie, jest ich tak dużo, że po prostu nie mam możliwości ich zszycia, więc trzymam w kopercie, książka jest przeczytana.
Aha.
Ale takie pytanie?
Ja nie, bo chciałem zapytać o jedną rzecz. Gdybym nie mój historyk, nauczyciel historii w liceum, profesor Marek Borucki, to pewnie bym nie wiedział. Państwo też być może nie wiedzą. Ci komuniści, którzy zostali osadzeni tutaj w, w Polsce, niby polscy komuniści tworzący rząd P K W N, to nie byli ulubieńcy Stalina tak naprawdę, tylko to byli ludzie, którzy pomimo tego, że byli lewicowcami, komunistami z krwi i kości, siedzieli w rosyjskich więzieniach.
Tak samo jak armia, którą stworzono, ludową armię Wojska Polskiego imienia Tadeusza, pierwszą dywizję imienia Tadeusza Kościuszki, to była też dywizja stworzona z tych, których tam nie powybijano, z jakichś chłopów, ludzi zesłanych gdzieś daleko w głąb Rosji, więc, a ponieważ armia Andersa weszła i walczyła już po stronie aliantów, walcząc dzielnie, prawda, oswobadzając Włochy, Monte Cassino i tak dalej. W związku z czym no, Stalin nie miał zbyt dużego ruchu i wziął tych polskich komunistów. Oni mu oczywiście byli bardzo wdzięczni, bo mogli skończyć bardzo marnie, pomimo że tak naprawdę wydaje się, że o, to byli przyjaciele Stalina. No nieprawda, Stalin pałał ogromną nienawiścią do Polaków, zwłaszcza po, po tym, co... Po co
Po, powiedzmy sobie, bo taką postacią właśnie jest Gomułka, który, który po pierwsze dorwał się do władzy wbrew, wbrew Sowietom. On został szefem P P R-u, czyli tej komunistycznej agentury, która, która działała pod okupacją niemiecką na ziemiach polskich. Tam w międzyczasie ci, którzy zostali wysłani, żeby być szefami tej partii, to, to się wymordowali.
i tak dalej.
To też bardzo ciekawa historia.
O!
No i Gomułka, Gomułka przejął, przejął, przejął tą władzę i e, tam do czterdziestego ósmego roku był szefem, szefem P P R-u, a potem P Z P R-u. Odsunęli go od władzy. E, Był, był zamknięty i wrócił do tej władzy w nimbie właśnie. E, Polacy żyli takim złudzeniem, że jak on siedział, się, był aresztowany, internowany, to pewnie jest, nie jest już komunistą. Natomiast Gomułka wrócił do władzy w pięćdziesiątym szóstym roku. Był proces liberalizacji. Tu jest też bardzo ważną rzeczą w tej książce opis tego, że jednak my byliśmy najweselszym barakiem w obozie, że poziom liberalizacji, wolności słowa, swobody kultury był w P R L-u o wiele większy niż, niż w innych państwach bloku.
Tak.
No i niewątpliwie Gomułka był takim politykiem, który był wierny komunizmowi, wierzył bezkrytycznie w ten głupi ustrój, ale był realistą, wiedział, że na przykład bezsensem jest od razu zwalczyć Kościół i, i rolnictwo, ponieważ to wcale nie zapewnia władzy komunistom, tylko może wprowadzić opór społeczny. Natomiast Bierut był takim bezkrytycznym, dlatego właśnie Gomułka Stalin odsunął w czterdziestym ósmym roku, wsadził Bieruta i potem Bierut, Bierut, Bierut
Po śmierci Stalina, po śmierci Stalina w pięćdziesiątym właśnie szóstym, trzecim, w szóstym mógł wrócić Gomułka do władzy.
trzecim. Wrócił Gomułka dlatego, że Bierut jak pojechał do, do, do Moskwy i usłyszał referat Chruszczowa o tym, jak Stalin mordował komunistów, to Przeżył to tak, że mu się zmarło. No i Gomułka wrócił do władzy, był pierwszym i jedynym chyba komunistą, który został wybrany wbrew woli Sowietów. Tam Sowieci przylatywali, kłócili się, a jednak, jednak Gomułka przetrwał. No i taką swoją hardością zyskał, zyskał, zyskał sympatię Chruszczowa i Bieruta. Został odsunięty w siedemdziesiątym roku, komuniści, Moskwa osadziła wtedy Gierka, który był bardzo lojalny i właśnie był nominatem. Natomiast, natomiast
P R-owo, P R-owo, przepraszam, że ci przerwę, P R-owo, P R-owo Gierek oczywiście wyglądał dobrze, bo pobyt we Francji, studia we Francji, e, syn robotników, tu węgiel, tu prawda Śląsk, on tu gospodarz będzie dobry, chociaż o Gomułce też krążyły mity, że był świetnym gospodarzem, potrafił jeździć po małych miasteczkach, sprawdzać, jakie jest zaopatrzenie w sklepach. To oczywiście były mity P R-owe, które
znaczy to nie były mity, bo właśnie problemem Gomułki było to, że on marnował strasznie długo, dużo czasu na zajmowanie się rzeczami bardzo szczegółowymi, takimi jak te ceny, jak produkcja rolna, rzeczami, którymi lider państwa w ogóle nie powinien się zajmować i, i był za bardzo na tym, wchodził za bardzo w szczegóły.
bał się obecności fachowców.
Potem został, został odsunięty od władzy, ale to pewnie też była ku wielkim mu zadowoleniu działaczy partyjnych, którzy po prostu chcieli konsumować, a, a Gomułka był znany z, ze swego ascetycznego trybu życia i e, trudno było żyć, żyć dostatnio, tak jak pozwolił Gierek właśnie za Gomułki. To jest bardzo ciekawa książka, która właśnie pokazuje nam takie e, rzeczy, które może, o których nie powinniśmy pamiętać, jak zbrodnie, jak zbrodnie komunistów, właśnie zwalczanie Kościoła katolickiego, zwalczanie polskiego rolnictwa, ale także z, y, pokazuje y, pewne, pewne, pewne rzeczy, które, które dobrze działają na, na, bo powiem szczerze, że po tej książce niestety Gomułkę zaczyna się w innym stopniu patrzeć. Jak jestem zwolennikiem wywalenia z powązek Bieruta i, i wielu innych komunistów, likwidacji tego ziguratu, to miałbym pewne, no miałbym pewny, pewien dylemat, co zrobić z Gomułką, czy go eksmitować, czy, czy może go jakimś murem otoczyć. E, Bardzo ciekawa książka, bardzo dużo ciekawych danych, bardzo dużo takich także sensacyjnych historii, o których kiedyś będziemy mogli pomówić, bo też o, o pewnych mordach politycznych, historii bardzo sensacyjnych, Warto, warto, warto sięgnąć, bo naprawdę, tak jak Józef Mackiewicz mówił, prawda jest o, jest o wiele ciekawsza od fikcji i to książka Roberta Spałka niewątpliwie potwierdza.
Tak, jako dygresję na koniec powiem, był taki słynny proces właśnie za Gomułki. Tak jak powiedziałeś, on bardzo patrzył uważnie na te pieniądze państwowe z mafii mięsnej. Tam ojciec znanego aktora Wawrzyckiego został tak skazany.
Wawrzyckiego.
Gomułka nie skorzystał z prawa łaski i wyrok wykonano, został, został po, stracony po prostu. W każdym razie to pokazuje.
Ale o tym możemy też zrobić filmik, bo ja pisałem o tym artykuł, mamy do tego, do tego materiały, więc nawet o gospodarce P R L-u też można było zrobić.
Dokładnie. Dziękujemy dzisiaj za uwagę. To o tej książce. Ja tylko jako dygresję jeszcze pokażę książkę, którą w bibliotekach raczej możecie jej szukać już tylko w bibliotekach, ponieważ to jest książka z osiemdziesiątego dziewiątego roku, Katyń. I to jest niby lista ofiar i zaginionych.
Andrzeja Szcześniaka książka. Ja tu ci dopowiem, że będziemy musieli zrobić książkę o, o zapomnianej, ale jednej z pierwszych takich książek, które bardzo się nie spodobały lewicy i e, środowiskom żydowskim, czyli Judeopolonii Andrzeja Szcześniaka, który w Polwenie wydał, więc jest to historyk taki, który, który bardzo y, y, szedł w interesie Polski.
Tak. A, no właśnie. I to wydawnictwo Alfa z osiemdziesiątego dziewiątego roku. Jak będziecie mieli czas i chęć szukać, ta książka kiedyś kosztowała tysiąc dwieście złotych przed denominacją. Dzisiaj pewnie już jej nie znajdziecie. Mówię, chyba że na jak...
Ale szanowni Państwo, są rzeczy, w które możecie dostać za darmo książki. Na przykład w księgarni, w, w bibliotece Miasta Stołecznego w Warszawie na Koszykach jest taka półeczka, na, z której można sobie wziąć za darmo książki przy wejściu. E, tam widzę, że bar- Takie, takie niektóre rzeczy można ciekawe znaleźć.
Dołożyć.
E, Można też na Koszykach jest, jest tak, taki punkt, w którym można sobie e, przynieść książki, które się nie potrzebuje, ale także wziąć książki jakieś tam, nie pamiętam jak to się nazywa, ale jak Państwo pójdą, się zapytają, czy sprawdzą na stronie, także w wielu bibliotekach są takie, taka możliwość. Warto trzymać książki, niektóre, niektóre, niektóre z sentymentu po to, żeby wiedzieć, jakie były komunistyczne kłamstwa, niektóre po to, żeby... Warto też kupować dobre książki, ponieważ my jesteśmy przyzwyczajeni, że internet tutaj wszystko nam zapewni. Oczywiście tak jest. Ja pisząc na przykład o Feliksie Konecznym znalazłem mnóstwo bardzo ciekawych artykułów naukowych, ale powiedzmy sobie szczerze, internet blokuje pewne treści. Warto lepiej mieć w domu parę książek, szczególnie takich, które są politycznie niepoprawne, bo nigdy nie wiemy, czy na przykład ci dostawcy internetu nie zablokują. Firma Amazon Zlikwidowała konkurencję dla, dla Twittera Parler, bo ta firma, bo to była zbyt konserwatywna. Prezydenta Trumpa na portalach społecznościowych zablokowano. Mnie zablokowano na Facebooku za rysunek satyryczny, zablokowano mi e, możliwość wrzucania na YouTube'a, dlatego że pokazałem bez komentarza jakąś demonstrację i przeprowadziłem wywiad z jakimś autorem książki. Więc lepiej mieć w domu książki, zanim będą zakazane, a tą książkę mogą zakazać, bo, bo dowiedzą się na przykład, bo tutaj jest niepolitycznie niepoprawne rzeczy na temat nadreprezentacji Żydów w środowiskach komunistycznych. Ateiści mogą się obrazić i zablokować, ponieważ jest opisane, jak komuniści prześladowali Kościół katolicki. Środowiska Gazety Wyborczej, które niewątpliwie nienawidzą Gomułki, mogą zablokować, bo, bo jest tam pokazane kilka plusów Gomułki, który podpadł środowiskom żydowskim za sześćdziesiąty ósmy rok, więc warto mieć książki, na przykład takie na półce, bo jak zakażą, to, to może w domu nie znajdą, a, a, a będzie można poczytać.
Dokładnie tak, za Gomułki był ten sześćdziesiąty ósmy rok. Słuchaj, Janku, w takim razie dziękujemy Państwu za uwagę, polecamy tę książkę i, i cóż, no, warto czytać. Nie traktujmy, o, nie traktujmy internetu jako taką wszechnicę wiedzy. Sami szukajmy, docierajmy, ponieważ no, w internecie niektóre, tak jak mówisz, treści mogą być blokowane. Sami, jak będziemy mieli na półce, to będziemy wiedzieli.
A poza tym, jak będzie rozbłysk słońca jakiś i szlak trafi tą całą elektronikę, to, szanowni Państwo, ja mogę podejść do półki, wziąć i przeczytać książkę, jak będzie słońce. A, a Państwo jak będą mieli tylko te komputery, szlak trafi te komputery, to sobie nic nie poczytacie po prostu. No, więc warto mieć w domu książki.
Dziękujemy. Tak. Zamykamy naszą dzisiejszą rozprawę tą konkluzją. Andrzej Kozera, Jan Bodakowski. Dziękujemy.